Jaka dzida? E, ta, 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 ta to jest na samym początku. Ta to ma bardzo podobny moveset jak Soul Cleaver. Laska chyba nie, nie, nie. To się nazywa chyba włócznia. Nie, nie pamiętam po polsku. <laughs> Czekaj, jak odbiegnę, to Soul Spear. Ta dzida. Włócznia piły, tak, dokładnie. No. To ma taki sam... E, czekaj, gdzie ja idę? Nie tutaj. Taki sam praktycznie moveset nierozłożony jak Soul Cleaver, ale ma trochę inny po rozłożeniu. I bo Soul Cleaver na, e, po rozłożeniu jego moveset nie, nie liczy się jako broń ząbkowana. Ała. A włócznia tak. Włócznia czy w formie krótkiej, czy długiej cały czas jest traktowana jako broń z ząbkami. I to jest dobre. Rozpruwacz better? W ogóle kiedyś byłem w Soulsach dramat. No właśnie rozpruwacz nie jest lepszy. Jest, są bardzo podobne, tylko że rozpruwacz się e, skaluje bardziej z siłą. Czy tam tą... Tam jest siła w tej grze? Nie pamiętam nawet, jak te staty się nazywają. A włócznia się bardziej ska skaluje ze zręcznością, czyli z umiejętnościami, tak? Ze skillem. Ale damage jest praktycznie taki sam. E, z tym, że są inne movesety. E, no i włócznia ma, jest cały czas ząbkowana, podczas gdy jest rozłożona. Zaczynałeś D S trzy, poddałeś się na Worcie i poszedłeś do Bloodborne'a. Bloodborne wydaje mi się, że jest... D L C jest trudniejsze w Bloodborne niż Dark Souls trzy. Ale Bloodborne jest chyba ogólnie podstawka. Obie gry są bardzo podobne, jak tak sobie teraz myślę. Poziomem trudności. Jest mnóstwo fa- fajnych broni. W każdej grze jest mnóstwo fajnych broni. I to jest właśnie to, co ostatnio chyba Jojo pisał na czacie, że jak to jest, że Soulsy się nie nudzą. Soulsy się nie nudzą, bo za każdym razem jak przechodzisz inną bronią, to jest inaczej. Mimo że to jest... O Jezu, ho! Ciągle ten sam boss, to on ma ten sam moveset, ale ty też masz inny moveset. Twoja broń raz jest cięższa, raz jest, e, znaczy wolniejsza, raz jest szybsza, raz na dystans, raz na blisko, więc to za każdym razem, mimo że tego bossa samego zabijasz zawsze, to możesz go zabić pięć razy i ciągle się nie nauczyć, bo z każdą bronią musiałeś troszeczkę inną e, taktykę obrać, tak jakby. A czy ja chcę iść tu w ogóle? Chyba nie. Nie pamiętam. Ludwik e, za pierwszym rozpruwaczem plus sześć, o proszę. Pokonałem Morgota? Tak, pokonaliśmy Morgota, no, udało się. Wyjdę tędy? Wyjdę. Sierota za czterdziestym, ale solo. A czy ja wszystko zabijałem solo? W Bloodborne chyba do żadnego bossa nikogo nie, nie przyzwałem nigdy. Nie, a sierota mi padła za czwartym? <laughs> e, tak samo ta e, Amygdala też za pierwszym. Jak ona się nazywała? Też takie... E Ebrietas, o! Ebrietas to jest ona czy on? Mi się zawsze kojarzyło z Elżbietą, dlatego mówię, że to jest ona. Elżbieta Ebrietas padł za drugim razem, więc no. Champions! Welcome.
Before we begin, allow me to paint you the full picture.
W D L C ten... Największy problem miałem chyba z Marią. Bo się uparłem, że będę ją parować.
General Radahn is cursed ever to wander,
Uparłem się, ja chcę parować Marię. No i nie wychodziło. Jak tylko się przerzuciłem na w cudzysłowie normalną taktykę, czyli po prostu bicie jej, to padła za drugim razem.
eaten from the inside by Malenia's scarlet rot. His wits are long gone. Now he gathers the corpses of former friends and foes alike, gorging on them like a dog,
Lubię tą filmówkę.
howling at the sky.
A w ogóle ta filmówka, która jest z Radahnem, co się Malenia z nim bije, ona była tylko w trailerze? Bo w grze chyba sobie nie przypominam, żeby ona kiedykolwiek występowała. Czy po prostu źle pamiętam? Przypomnijcie mi, jeśli wy wiecie. Farmienie leczenia, no jest nudne. Tylko że mi akurat na szczęście chłopaki pokazali, bo na streamie przechodziliśmy po raz kolejny, za pierwszym razem tego nie wiedziałem. E, pokazali mi e, taki jakby jeden z, jak to się nazywa? Z tych dungeonów, Boże, nie pamiętam kurwa jak to się nazywało. Z jednym kodem, tam się wchodzi, podchodzi się parę metrów, dostajesz darmowe tętnienie krwi i wracasz. I tak można cały czas to spamować. Pamiętasz, jak był hype, że Radahn to ostatni boss przed premierą? Ja nie pamiętam, ja przed premierą bardzo dużo starałem się omijać wszystkie informacje związane, związane z Elden Ringiem, więc do mnie taka informacja nie doszła. O, dwie rączki. Dobrze. Oj, źle. <laughs> No nie, przecież dobrze zrobiłem. Nie, to było za późno. Miałem soczki wzmocnić. Po Radahnie musimy i wzmocnić soczki. Dobra. O, to jest ten atak mój ulubiony. Okej, mimo tego, że jest duży dość opening na ataki, to i tak za mały. O Jezu. Jak to robiłem katanami, to było łatwiej. To jest śmieszne, że niektóre bossy na S L jeden były łatwiejsze, ani, fuck, aniżeli na Bowrunie czy na Speedrunie, w których normalnie levelowałem. Ja chcę tylko, żeby Blitz wszedł, naprawdę. Don't kill me.
O nie, to nie jest ten atak, który chciałem. To też nie. To jest ten atak. W ogóle nie zmieniłem żadnych... Tak, nie zmieniłem żadnych talizmanów. To błąd. To duży błąd. O Jezu, musisz tak, kurwa. O nie. Czemu ja to do, do przodu, do tyłu rolnąłem? To będzie zgon. Bo robię straszne głupie błędy. To jest ten atak, Boże, zjebałem go strasznie. Co ja robię? Całkowicie źle to zagrałem. No nic, będzie zgon. I spierdala już. Come on. Ach, ten bleed w ogóle nie chce wejść. Najgorsze jest to, że no... Bleed schodzi, kiedy ja go nie atakuję, więc jeśli ja go nie atakuję, jeśli nie jestem agresywny, to on tego bleeda coraz mniej ma. Teraz wszedł lód chociaż. Okej, nie mam pojęcia, co się właśnie wydarzyło. Kam, tak, kam F P K. P F K, coś, coś takiego, Kam Chalice. Gdyby tylko Bloodborne miał tak, sześćdziesiąt F P S-ów. To jest rozmowa, która wraca i... <laughs> Dobra, czekaj, zmieńmy sobie e, rzeczy. Bo tu mi się nie przyda raczej przytrzymany atak, on w ogóle staggera nie dostaje. Da się w ogóle zestaggerować Radahna? Chyba nigdy mu tego nie zrobiłem. Weźmy ten, który daje od bleeda więcej damage'u. O, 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 i co tu mi się jeszcze może przydać bardziej? Hmm. Regenerację może? To nie problem zrobić samego patcha na to. E, znaczy, no jest problem. Dlatego tego jeszcze nie zrobili. Są mody, nie? Na P S cztery, które nie jest spatchowane. Mm, ale wtedy gra jest nie do końca stabilna. Taka jaka być stabilna powinna. No nie, czemu to nie trafia? Czemu? Jestem w nim! Już bliżej nawet podejść nie mogę! Nie da się, gra mi nie pozwala podejść bliżej! Czemu kurwa ten atak nie trafia?
Uwielbiam niewidzialne hitboxy, które blokują ciebie, ale nie są rzeczywiście hitboxem. Polecasz D M Z w nowym kodzie? E, no D M Z to jest taki Tarkov. Grałem w D M Z, ale to jest tak płaski gameplay, że tak powiem. Tak... E, bez znaczenia, że, że mi się odechciewa. Ja wolę Tarkowa jednak. No wystarczy, że zrobi, zrobi najmniejszy krok i mnie roluje. Znaczy i mnie, o fuck, omija. Fuck. Powinien być, powinienem był być na koniu do, tej, do tego ataku. Znasz ludzi, co gry, co usuwają grę, gdy traci się w niej pieniądze po śmierci, a co dopiero Tarkov. Ech, no Tarkov, wymagania Tarkowa są straszne. Ech. <laughs> Ale to dlatego, że to jest, no, strasznie niezoptymalizowane, nie dlatego, że gra jest ładna. Dobra, weźmy sobie, tak jak mówiłem, tą tarczę jako... Ona osiemdziesiąt trzy ma obrony, a to ma osiemdziesiąt jeden, okej. Tylko teraz jestem kurewsko ciężki. Okej, tak jestem już lżejszy. A tak? Dobra. Beautiful. Możemy, o, w szmacie pójść. O. Pięknie. A nie, ja tą tarczą nie mogę się bronić. O, bo jest... Kurde, nie mogę żadną z tych tarcz się bronić, jak nie mam siły. Mm, a ważna jest ta, jest to wzmocnienie osłony. Ile mi brakuje? Tutaj czterdzieści cztery. Ja mam trzydzieści trzy teoretycznie, a tak naprawdę mam trzydzieści trzy. Ja mam trzydzieści trzy? Tym? Serio? Aż tak słabo poszedłem w siłę? Możemy dodać dziesięć. Fuck. Czekaj. Cofniemy się tutaj i zrobię to jeszcze inaczej. Brrr, zobaczymy, jak to wyjdzie. Sieś. Ale to może być gorszy pomysł. Zrobimy tak. Popioły wojny. Na to damy lód i pójdziemy tylko z tą tarczą. Będziemy nią i atakować, i się bronić. Na plecki damy standardowo tą tarczę. A może tą? Żeby mnie regenerowała? Skoro tego nie potrzebuję, to możemy też założyć. Weźmy to i pójdziemy w regen. Tiririri. Duży ciężar, fuck. <laughs> Come on. Jakieś lżejsze rękawiczki. I pójdziemy w regen build. I zamiast tego damy też na przykład, gdzie jest ten, e, B, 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 to. To są wszystkie moje rzeczy od regenu? Chyba tak. Small build. Muszę przejść D L C, bo ostatnio poległem na Ludwigu, o proszę. Dla mnie najtrudniejszym bossem z D L C w Bloodborne był... Nie pamiętam jego nazwy. Jakie ja mam dziury w pamięci. Ten ognisty frajer. O, ognisty frajer, tak go dzisiaj nazywam. Ognisty frajer. <laughs> Koniec. E, butelki. To jest dobrze, a to... Siła, bla, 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 bla. Niech będzie ta energia. Dobra, i zrobimy jeszcze, nie wiem, zobaczymy, może jedno podejście wystarczy, ale wątpię. A po tym podejściu e, pójdę Zrobimy alt-taba. Lorenz, tak. Lorenz był dla mnie najtrudniejszy. Zrobimy alt-taba i zobaczymy ten trailer Tarkowa, bo nowy patch wchodzi w końcu. Jeszcze nie powiedzieli kiedy niestety. Od dwóch tygodni czekamy na, na patcha, kiedy powiedzą, że ej, to już dzisiaj. I to ciągle nie nadchodzi. Ile to ma lodu teraz? sto trzydzieści dziewięć, okej. Dobra, zamknij się. O nie, będę musiał czekać na windę. <laughs> Bo chyba jej nie puściłem do góry, nie? No. Oraz tim beberoni. Czyli tak, przed wejściem muszę pamiętać, żeby użyć żywotności bestii. W sumie po wejściu. Napić się tego. A, I tak, to mi samo z siebie regeneruje, nic nie muszę zrobić. I to mi też samo z siebie regeneruje i nic nie muszę robić. Regen build O P. Let's go. On mi chyba regeneruje dziewiętnaście na sekundę H P. Zobaczymy, czy to ma sens na, na radanie. Na, na, na tym. Na ranie pod... Ja, trochę bliżej, okej. Halo. Nie! Żywotność bestii! Czemu ona nie wchodzi? Okej. <laughs> Okay. Teraz jestem gotowy, ja pierdzielę. To zajęło dużo więcej czasu niż powinno. Zapomniałem, że dałem e, nie talizman, tylko... Znaczy... Kurwysyn. Okej, oblodzone. Hehe. No zatrzymaj się albo atakuj, cokolwiek, tylko nie biegaj tak w kółko. Okej. Tego ataku nie chciałem akurat. Dobra, spierdalaj w kosmos. Wypierdalaj. Stagger jeszcze przed poleceniem w kosmos! Let's go! Dobra, nara. Okej. To może się udać. Byłoby miło. Gdzie on leci? Gdzie jesteś, kurwa? Słyszę cię. Halo, target. Aha. O.
A, bo ta tarcza teraz, jako że zrobiłem ją pod lód, to ona nie ma stu procent blokowania damage'u fizycznego. Patrz, jak teraz poszło łatwo. Boże, przecież to jest w ogóle bez porównania. Ta tarcza jest dobra. <laughs> Ta tarcza jest dobra. dziewięćdziesiąt pięć fizycznego ma teraz, jak jest pod lód zrobiona. Zero Tarkow szybki w pierdol. Tak, no first try, easy, łatwo. Przecież to nie mogła być trudna walka, halo. Haha, halo. To jeżeli, że można go stagrować, tak. Tylko że to jest najcięższa tarcza w grze. Więc zakładam, że... że ciężko jest ten stagger jemu wpierdolić normalną bronią. A czy jakimiś wielkimi? Pewnie tak, nie? Dobra, zaraz poszukamy, gdzie mogę znaleźć... Boże, Wojtek. Dziękuję, Wojtek, za y, suba. Dziękuję bardzo za subika. Dzisiaj dwa suby wleciały. Wow. Nie jestem takich rzeczy przyzwyczajony. To jest dla mnie ciągle takie... Dobra, czekajcie. Mamy minutę do tego, do trailera, więc dwudziesta pierwsza trzynaście. Wiecie co ten? Yy, ja będę miał to po prostu na drugim monitorze włączone. A jak się zacznie, to po prostu się przełączę i tyle. Teraz i tak na żadnego bossa nie idziemy, yy, więc no. A ile osób czeka? Czekaj. dziewięćdziesiąt pięć tysięcy oczekujących widzów. W końcu udało się trafić na YouTube'a, yy, niż na YouTube'a, na Twitcha. Witamy serdecznie i zapraszamy yy, częściej. <laughs> W ogóle dzisiaj ten, dzisiaj wpadło sto subów. Seteczka na tym, na YouTubie, więc wow.
The glory of the clan and a wheel of fate is on the come find.
Ja, ja jestem pod wrażeniem. <laughs> Dobra, pogadane.
Find.
E, siedemdziesiąt, o, teraz się zaczęło. Ale to jeszcze półtora minuty. Wyłącz mi ten dźwięk brzydki. Ten, ta muzyka przed premierowymi filmami na Twitchu mnie zawsze tak wkurza, na, na YouTubie mnie tak wkurza, że to jest straszne. Ah, dobra. E, chyba pójdziemy trochę, kurde, siła. trzydzieści będę miał plus pięć, tak? Jeszcze trochę. dziewięćdziesiąt pięć tysięcy twoich widzów, tak. <laughs> Wszyscy czekają, aż, aż, aż ja tu przyjdę. Dobra. E, mamy do zabicia teoretycznie... Dzięki i dziękuję za followa, Boże. Fo ten, sub przed followem, dziękuję bardzo. I mamy do zrobienia tutaj cały dół. E, bo jelenia też musimy zabić, bo on dropi wizerunek, a naszym celem jest zabicie wszystkich bossów, które dropią wizerunki. Więc może zacznę się tam wybierać. Odblokuję chociaż pierwszy ten, pierwszy Nie wiem, czy zdążę, bo tu czas leci. Próbuję podejść jak najbliżej i odkryć może chociaż kawałeczek podejść. Mam nadzieję, że ten trailer, a czy z jednej strony chciałbym, żeby nie był długi, żebym mógł od razu wrócić do gry szybko, a z drugiej strony chcę, żeby pokazali jak najwięcej i wszystkie zmiany, które wprowadzą. On nie będzie po rosyjsku, prawda? Powiedzcie mi, że on nie będzie po rosyjsku, bo ja nic nie, ja nie panie mają. A wiem, że e, Nikita, główny... Będzie? Serio? Come on, mate. Nikita, nie rób mi tego. Tu się spada, tu się spada. Dobra, zaczyna się, zaczyna się. Streets of Tarkov. Uuu. Jest też, to jest chyba ta nowa broń? Właśnie, będą napisy pewne. Napisy niedostępne, chyba że sami zrobili. Jeśli w ogóle cokolwiek będzie mówione. Chyba że to jest tylko showcase nowej mapy. Okej, widzę mordę Nikity. Plusem Tarkowa jest to, że to jest miasta typowo europejskie i to widać. Że to nie jest jak w kodzie, że, że grasz w koda i widzisz, że to nie jest architektura tak jak, taką, którą byś spotkał w Polsce. A w Tarkowie jednak to wygląda bardzo po naszemu. Jest A U G. A U G nowiutki, no. Jest ten granatnik. Pod broń. Ja bym chciał tylko, żeby po prostu pod koniec powiedzieli: hej, tego i tego dnia ten patch wejdzie. To ja już sobie sam rozkminię. No, data, data. A, jest Lighthouse. W Lighthouse'ie nowy boss, czy co pokażą? Get ready for escape. Kiedy? Kiedy? W pizdu. <laughs> Zajebiście. Yy, no nie, no naprawdę. dwie minuty dziewiętnaście. Nie było daty, Bulbicz. Powiedz mi, że, że nie było. Też nie widziałeś, prawda? Okej. Okay. Czyli w zasadzie nie dowiedzieliśmy się za wiele.
Znaczy pierwszy filmik z, z nowej mapy, więc może teraz? Nie, wątpię. Oni zazwyczaj takie coś dość szybko... Znaczy no, musieliby wyłączyć serwery przede wszystkim, żeby takie coś wprowadzić. I to na dobrych parę godzin. Okej, idziemy tutaj. I tutaj też będę miał, tylko nie do końca wiem gdzie, to jest najgorsze, do znalezienia tak zwany R Wet Blade, czyli po polsku osełkę, która pozwoli mi nakładać bleeda na wszystkie, znaczy na tarcze, na które mogę nakładać bleeda. Niebieskie kule, znowu nie ma update'u, no, no nie, no nie będzie. Tam parę dni temu był jakiś, e, była jakaś plotka, że ej, chyba wchodzi, o fuck. Nie! Nie mam żadnej łaski odkrytej. Była plotka, że ej, będzie update godzinny, wyłączają serwery. Czy to teraz, czy to już? Czy to już ulica Zarkowa? Nie. Ktoś tam napisał, że godzinny update to jest za krótko, żeby taki wielki update, znaczy taki wielki patch wprowadzić, więc przed tymi dużymi patchami to są e, maintenance, które trwają po sześć godzin, a nie godzinę. Ale dobra, to nie jest Tarkov stream i na, na streamie nigdy nie będzie Tarkowa, bo byśmy się tutaj e, zanudzili niestety. Prawdopodobnie. <laughs> Bo ja i Bulbi mamy taki styl grania, że się chowamy. Jak najmniej, e, jak najmniej spotykania ludzi, bo ludzie zabijają. Tylko kiedy mamy dobro, dobry moment na atak, to wtedy atakujemy. Kiedy jakieś inne gierki na streamie. Kolejnym runem, jaki będziemy robić po Shield Runie, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest Sekiro. Nie widzę osób, które mają coś przeciwko. Nie, to naprawdę. Ja sam nie chcę tego streamować po pierwsze. Po drugie, ta gra bardzo zżera kompa, tak jak mówiłem. Nie? Ona jest strasznie niezoptymalizowana, nawet ja z trzy tysiące osiemdziesiątką na najnowszej mapie schodzę czasem poniżej sześćdziesięciu F P S ów. Plus, jakbym chciał to streamować, no to to by zżerało mi jeszcze więcej kompa. Więc to by nawet dla mnie było nieprzyjemne do grania na streamie niestety. Jaki run, czy zwykły? To będzie zwykły run teoretycznie, yy, z tym, że z modami. To będzie yy, Sekiro na kwasie albo na grzybach. Bo ja zrobiłem tam podmianę tych, podmianę wielu, wielu e, modeli przede wszystkim. Plus e, dodatkowo do tego jest, zamiast normalnych e, sztuk walki, jakie tam są, to ja zrobiłem, wrzuciłem takiego moda, a nie! <laughs> Wrzuciłem takiego moda, który się nazywa Elden Art, czyli wszystkie sztuki walki, które są normalnie, są zamienione. No nie, ja ciągle nie... Są zamienione z sztukami walki, które przypominają te z Elden Ring.
Znaczy Ash of War z Elden Ring. Dildo katana nie. Będzie, zamiast katany będę napierdalał bagietką. Nowy rok gramy w Sekiro? Być może, no. Znaczy wydaje mi się, że tego runa, co robimy teraz, skończymy w tym tygodniu. Sekiro Deathless na kierownicy? Ja Sekiro nawet nie zrobię Deathless normalnie. Ja w Sekiro, ja Sekiro raz w życiu przeszedłem i to z wielkim bólem, bo długo się do tej gry prze, przekonywałem. Ale chcę właśnie teraz przejść drugi raz, więc nie chcę za dużo zmian i nie chcę sobie też challenge robić, bo ja w tej grze nie ogarnę. To ja wiem, że to nie jest gra mojego typu. Tam nie mogę wielkich broni zrobić, ciężkich, więc i dla mnie jest bardzo nienaturalne Sekiro. Kurwa, trafiłem, ale ledwo. Więc no. Więc żeby było jakieś urozmaicenie, że nie będzie challenge'u, to po prostu <laughs> popodmieniałem, e, jak to się nazywa, modele e, postaci, modele mobów, modele N P C-ów. Nie wszystkich, do tylu ile znalazłem. Podmieniłem postać na C J-a. No C J-a akurat nie, nie, nie wziąłem. Ale to zobaczymy, zobaczymy jak już będziemy grać. Już teraz nie będę nic mówić o tym runie, bo im mniej, im, im więcej powiem, tym mniejsza będzie niespodzianka. <laughs> Więc no, już wystarczy, że powiedziałem, że będziemy napierdalać bagietką. Dobra, wypierdalajcie. Ja chcę w końcu łaskę. Bo jeszcze nigdy nie zginąłem tyle razy idąc tędy. Dobra. Głupio byłoby teraz spaść po prostu. Przepaść. Jak mocno panom będę bić? Eee, gitara. A właśnie. Po co ja noszę teraz te rzeczy? Załóżmy powrotem to. Au. Ała. O nie, oni strzelają. Sześć C. <laughs> Co za ziemniak. Dobra, umrzyj. Co za ziemniak. Okej, jest łaska. Nice. Dobra, poczekajcie, jak już tu jestem i mogę sobie wychillować, podsumujmy, co ja mam w ogóle do zrobienia jeszcze tutaj. Radahn nie żyje, to wszystko tu nie żyje. Muszę iść... A miałem iść wzmocnić sobie soczki, tak? Oh. Muszę iść tutaj gdzieś po, po ten kawałek e, medalionu do windy w Lodokrainie. Ja sobie to chyba zacznę zapisywać, bo ja zapominam o wszystkim. Czyli tak, em, to jest jak wioska Albinaury... Albinauryków, medalion. E, soczki wzmocnij debilu, caps lockiem, tak? Dalej, gdzie jeszcze możemy iść? Możemy iść e, tutaj sobie wyczyścić jak najwięcej z wulkanicznego dworu. Zrobić questa Patchesa, żeby w końcu zrobić e, tą zbroję. I przy okazji zabijemy bestię spadających gwiazd, spadającej gwiazdy, w której leci dużo kamieni. Więc tak, um, quest Patchesa, e, bestia spadającej gwiazdy. Dobra, to już mam zapisane. To już nie dzisiaj raczej, pewnie jutro tam pójdziemy. Ale ja sobie to zapiszę sobie ten plik i jutro jak będę streama odpalać, <laughs> to muszę go włączyć. Koniecznie.
Dobra. E, pójdę taką moją standardową drogą tutaj, że tak powiem. Więc jeśli nie znajdę tego, jak to się nazywa? Tej osełki, to najwyżej się cofniemy gdzieś i tyle.